Po bratersku. O powołaniu. A na audycję zapraszają
Ojciec Tomasz Mordziałek.
oraz ojciec Andrzej Grad.
Witamy Was ponownie na naszych spotkaniach po prostu o powołaniu audycji, ale też tym spotkaniu chociażby na kanale YouTube, ale nie tylko, bo i na innych naszych mediach społecznościowych.
Na podcastach między innymi można nas słuchać.
A tak, dokładnie, tak. Podbean, Apple Podcast, co tam jeszcze? Jeszcze trochę tego jest.
Oj, dużo.
<laughs>
<laughs> Ojciec Tomasz Mordziałek.
Ojciec Andrzej Grad. Dzisiaj chcielibyśmy z Wami poruszyć oczywiście temat na temat powołania, jednak szukając jakiejś drogi, by o tym mówić, postanowiliśmy sięgnąć po Biblię. Jest ona księgą życia, tak to możemy określić, która uczy życia, bo pokazuje różne historie ludzi, którzy byli przy Bogu, ale też niekoniecznie i z której możemy się uczyć.
A te postacie biblijne są też dobrą inspiracją do odkrywania naszego życia, naszego powołania, bo choć między nami a tymi postaciami z Biblii jest ogromna przestrzeń czasowa, to pewne mechanizmy myślę, że i też w nas dzisiaj się powtarzają.
Dokładnie, no, czytamy o ludziach, my też jesteśmy ludźmi, wbrew pozorom, znaczy może kultura jest inna, czas jest inny, jednak no, pewne rzeczy naprawdę są takie same i pewne wspólne mianowniki, pewien wspólny zbiór możemy z tego wyciągnąć.
Tak. Więc co jakiś czas będą się pojawiały postacie w tej naszej audycji po prostu o powołaniu, po bratersku o powołaniu. Będą się pojawiały postacie biblijne. Dzisiaj chcemy zatrzymać się przy...
Jonaszu. Prorok Jonasz.
Jeśli jesteście na liturgii Słowa w tygodniu, to całkiem niedawno też historia Jonasza była przez liturgię Kościoła przypomniana jako wzór to na pewno chyba nie, ale jako pewien mechanizm, który działa w człowieku.
Tym bardziej, że jeśli chodzi o Jonasza, no to nie tylko pojawia się on w samej jednej księdze Starego Testamentu, która jest księgą proroka Jonasza, ale również i sam Jezus o nim wspomina. Tym bardziej jeśli chodzi o Triduum Paschalne, no ogólnie o całą tajemnicę zmartwychwstania i Paschy Chrystusa jest mowa o Jonaszu, jego postaci, ale my nie będziemy wspominać o tej kwestii.
O tych trzech dniach we wnętrznościach ryby.
Tak. Dokładnie, nie? Ale o samej postaci i jaka jej historia jest, jak wyglądała, przede wszystkim to jest historia powołania. No właśnie, jak to wyglądało z prorokiem Jonaszem. Zresztą polecamy przeczytać księgę, nie jest wcale długa.
No właśnie, jedna z krótszych ksiąg Starego Testamentu. Prorok Jonasz jest o tyle taką ciekawą postacią, bo Jak patrzy się na jego historię, można zobaczyć, że no Pan Bóg go zaprasza do bardzo konkretnego dzieła. Zresztą jest prorokiem, więc miał taką relację, powiedzmy, bliższą z Bogiem, ale zamiast wejść w dyskusję czy w dialog z tym, który mu oferuje, czy poleca mu coś uczynić, a chodziło o to, aby poszedł do Niniwy, miasta, które no, dobrze się rozwijało, było bogate, ale nieprawość ludzi tam zamieszkujących doszła do uszu Boga, do oczu Boga. Zresztą sam Pan Bóg mu o tym przypomina. Jonasz mówi po prostu nie. To jest też ciekawe w tym jego powołaniu. Tak sobie ja dzisiaj, gdy patrzyłem na Jonasza jeszcze myślę, że tak jak inni prorocy czasami może doświadczali pewnego lęku, obawy, nie wiedzieli, no Jeremiasz chociażby, wchodzi w dialog z Bogiem, a Jonasz po prostu ucieka. I to zupełnie w drugą stronę od tej Niniwy, daleko ucieka.
Nie chcę podjąć tego, do czego Bóg go wzywa, tak? Tylko pytanie, jak on faktycznie przeżywał, możemy tak powiedzieć, starając się wejść w jego skórę, nie? Na ile słyszał głos, nie wiem, Bóg mu się objawił w jakiś cudowny sposób, ale tak,
Ale miał pewność, że czegoś konkretnego od niego Pan Bóg oczekuje.
dokładnie, tak, idź do Niniwy, do tego miasta i głoś, żeby po prostu się nawrócili. Oczywiście parafrazuję już te fragmenty, aż tak dobrze tej księgi w głowie nie mam, by ją cytować. On rezygnuje. Możemy się zastanawiać, dlaczego, jakie są jego powody, ale to może gdzieś na później. I teraz, jak to się ma w rozeznawaniu powołania dla człowieka, tak? Kiedy zaczyna mieć przekonanie, że wie, co Bóg od niego oczekuje. Że wręcz może nie ma tej stuprocentowej pewności, bo jej nigdy specjalnie tak nie ma, ale to silne pragnienie, przekonanie, dobrze, powinienem iść, nie wiem, drogą kapłańską, zakonną, czy po prostu wejść w małżeństwo. Ale
Ale wiesz, dla mnie Jonasz jest taką postacią, która to, że on spotyka go potem burza na tym morzu, to, że został wrzucony do tego morza i spędził 3 dni we wnętrznościach ryby, dla mnie wcale nie jest karą Pana Boga. Dla mnie postać Jonasza jest też postacią, w której objawia się ogromna miłość Pana Boga. To znaczy, Pan Bóg w żadnym momencie jego powołania nie przymusił, nie kazał mu czegoś zrobić. Znaczy prosił go o to, ale nie ukarał go na morzu.
W żaden sposób go nie ukarał. Dał mu taką pewną możliwość, dzięki której Jonasz w pewnym momencie zrozumiał, że to, co od niego oczekuje Pan Bóg, jest dobre nie tylko dla niego samego, ale także i dla ludzi. I tak sobie myślę, że w takim naszym rozeznawaniu powołania można spojrzeć przez pryzmat Jonasza na nasze życie i na naszą przyszłość. Bo mamy prawo do lęków, mamy prawo do obaw, mamy prawo do tego, żeby bać i nie wiedzieć, jak to się wszystko potoczy. Lęk w sercu człowieka jest obecny, no i mamy do tego prawo. Ale czasami warto sobie też spróbować spojrzeć w przyszłość, to znaczy ile dobrego może wyniknąć z tego, że ja, gdy usłyszę to konkretne zaproszenie Pana Boga i będę w jakiś sposób posłuszny Panu Bogu, to ile z tego dobra może wyniknąć. Nie tylko dla mnie, ale także dla ludzi, którzy w jakiś sposób w moim otoczeniu będą. To widać to w Jonaszu. Jonasz miał jakiś lęk, bał się, ale zagrożona była Niniwa. Natomiast w końcu, gdy zdecydował się, w jakiś sposób może uległ, ale zdecydował się na to, że mówi, dobrze, Panie Boże, niech będzie po Twojemu, to widzimy, że owocem tego jest nawrócenie całego miasta. Wielu ludzi zostało ocalonych od potępienia.
Chociaż tak naprawdę Jonasz nie w pełni wszedł w to, co Bóg od niego pragnął. Miał głosić całej Niniwie to kwestię nawrócenia, a nawet on podejmując swoje powołanie, w sumie możemy powiedzieć, nie do końca je spełnił tak, jak Bóg oczekiwał, bo Niniwa była miastem na 3 dni drogi. A on szedł tylko jeden dzień i wołał, i nie wołał do nawrócenia, tylko mówił, za 40 dni Niniwa będzie zniszczona.
Zniszczona.
Tak? Ale mimo tego niewypełnienia w pełni, w 100% pewnego zamysłu Boga, bo on na pewno był tego świadom, że to nie jest dokładnie to, co on teraz robi, to tak sobie Bóg zaplanował.
Widać opór w nim.
Tak, dokładnie. No a właśnie, z czego ten opór wynika? I tu warto o tym wspomnieć, że Jonasz jako Żyd miał iść do Niniwy, miał iść w sumie do kraju, do miasta, gdzie żyją oprawcy jego narodu. Po prostu tego wewnętrznie nie chciał głosić o tym, co jeszcze później w księdze mówi, że wiedział, że Bóg jest miłosierny. Wiedział, że może ich ocalić, ale on nie chciał dla nich tego ocalenia. On nie chciał, żeby ci, którym w jego mniemaniu potrzebują, ma się na nich okazać Boża sprawiedliwość za to, co dokonali narodowi wybranemu, to niech teraz w jakiś sposób cierpią. Dlatego też uciekał od swojego powołania. To myślę, że
To jest jakaś taka sprawiedliwość ludzka i sprawiedliwość Boża, które się często kłócą.
tak. I możemy pewnie porównać do tego, jak na dzisiejsze czasy, jakby Bóg powoływał jakąś osobę z Ukrainy, żeby teraz szła do Rosji i mówiła, nawróćcie się, tak, żeby Żebyście nie zostali zgładzeni, albo nawet patrząc na nasze podwórko, cofnijmy się do zakończenia II wojny światowej i ktoś z Polaków ma być wysłany teraz do Niemiec i nawoływany, nawróćcie się, ludzie.
No dobra, a propos tego, co mówisz, ale z drugiej strony myślę, że nawet ten akt, który podpisali po II wojnie światowej biskupi polscy i niemieccy o wzajemnym przebaczeniu, był też takim gestem, który jakby sprawił, czy skłonił, czy ułatwił to też pojednanie między narodami.
No tak, no na pewno.
I to jest właśnie nasza logika ludzka, nasza ludzka sprawiedliwość, która się czasami kłóci z tym, co Pan Bóg od nas oczekuje. Po Bożemu może być lepiej. Ale wróćmy do tych kwestii powołaniowych.
Tak, dokładnie, nie? Ale no właśnie też patrząc od strony Jonasza, no bo co może być we mnie, jeśli Bóg mnie powołuje do jakiegoś konkretnej rzeczy, ja mówię, nie chcę tego zrobić, nie chcę wejść w to dobro, które wiem, że może ono się pojawić, bo w jakiś sposób uważam, że to kompletnie powinno inaczej wyglądać, powinna się tam objawić bardziej Boża sprawiedliwość niż miłosierdzie, które ja mógłbym przyjąć, mówiąc tak dość górnolotnie.
My w ogóle mamy taką tendencję, żeby swoje życie i cały świat układać po swojemu, a nie po Bożemu. Jakoś w człowieku w ogóle jest chyba brak takiego zaufania, że Bóg chce dobrze dla człowieka, dla mnie osobiście, ale także dla nas. Jest ta wątpliwość. I tak samo myślę, że patrząc na Jonasza, to co najgorszego człowiek może zrobić przy rozeznawaniu swojego powołania, to jest po prostu ucieczka.
Tak, tak jak on, tak jak Jonasz.
Nie wejście w dialog. Z drugiej strony też, no chyba możemy też na swoją historię spojrzeć, ale myślę, że na historię człowieka rozeznającego powołanie, że gdy człowiek ucieka, to Pan Bóg swojej miłości też zrobi wszystko, żeby pomóc. Jonasz miał do końca wybór, mógł powiedzieć nie. Nie wiemy, jakby się historia potoczyła. Tak samo my możemy powiedzieć Panu Bogu nie. On nas nie ukara w żaden sposób, ale stwarza wiele sytuacji, żebyśmy w końcu mogli dojrzeć do pewnej decyzji i uznali, że to, jak On chce w naszym życiu, jest tak naprawdę dobre.
Zastanów się jeszcze raz.
Tak, tak, pomyśl, nie? Myślę, że Jonasz przez te 3 dni <laughs> w tej rybie naprawdę miał taki dobry czas na refleksję egzystencjalną.
No i tak, ja też jak rozmawiałem z osobami, które, czyli no każdy ma powołanie, tak? Ale od tej strony na pewno kapłańskiej, jak się pojawia to pragnienie i w jakiś sposób je tłumią, czy ewentualnie odrzucają. Nie, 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 ja w tego nie wejdę w żadnym wypadku, Boże zapomnij, to nie moje, ja mam inny pomysł na życie, na to, jak to ma wyglądać. I to później wraca. Po jakimś czasie znowu jest to ta forma Przynaglenia z dozą, ogromną dozą wolności, bo to zawsze wszystko dzieje się przecież w wolności i wyborze. Nigdy przymusem, nie? To może też jak taki kamyk w bucie. Raz wypadnie i znowu wpadnie z powrotem i...
I tak Pan Bóg się upomina, przypomina, puka gdzieś do ludzkiego serca.
Tak, a tu trzeba przypomnieć, że w pewnych drogach powołania, no jednak no w pewnym momencie, nawet kiedy pojawi się głos, to już niekoniecznie ten głos powołania, niekoniecznie już będzie można na niego odpowiedzieć.
Tak, znamy też przypadki, ale to chyba na inny temat, na inny odcinek, gdzieś tam może spóźnionych czy nierozeznanych powołań, czy powołań osób, które nie podjęły w swoim życiu decyzji, ciągle tylko uciekały i uciekały.
Może na inny temat.
Liczymy na wasze pytania. Są takie być może sprawy, o które chcielibyście zapytać, więc też nasza audycja, nasz podcast, to co robimy, jest też taką przestrzenią dla was. Jeśli macie jakieś pytania, na które chcielibyśmy, abyśmy też podczas naszych spotkań odpowiedzieli, to piszcie na maila naszego powołaniowego powołania Paulini <laughs> gmail.com.
@mail.com.
Tak, oczywiście też informacje możecie znaleźć na stronie powołaniowej,
powolania.paulini.pl.
a także zachęcamy do tego, aby śledzić media społecznościowe.
Oczywiście. Ewentualnie pytania, no to zawsze jeszcze można za pośrednictwem, myślę, że Radia Jasna Góra, ale lepiej jednak drogą powołaniową, to najlepiej.
Trafią do Tomka. A ty, którzy już są i rozeznali swoje powołanie, czyli jesteście już po tych wyborach i decyzjach, czyli jesteście starsi, też prosimy was o to, abyście pamiętali i modlili się za młodych ludzi, którzy rozeznają swoje powołanie. Modlitwa jest zawsze tym pierwszym krokiem wsparcia. Kolejnym to jest chociażby rozmowa, do czego też zachęcamy, aby rozmawiać o tych sprawach.
To koniecznie, a tym bardziej sama modlitwa jest tym uczynkiem miłosierdzia. Tym bardziej, no, jeśli sami odkryliśmy to piękno Bożego wezwania, w którym możemy realizować szczęście, miłość, no to czemu nie czemu? No powinniśmy tego pragnąć dla innych, po prostu zwykłej drogi naszej chrześcijańskiej.
Dziękujemy i do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem.
Trzymajcie się z Bogiem.
Edyta Stein mówiła, że powołania nie znajduje się po prostu po zestawieniu i przeanalizowaniu różnych dróg. Powołanie jest odpowiedzią otrzymaną w modlitwie. Proszę więc trwaj na modlitwie za siebie i za innych. A jeśli szukasz wsparcia, zajrzyj na powolaniapaulini.pl i na nasze media społecznościowe.